Witam Państwa i zapraszam na kolejną prezentację na temat produktów Intel. W dniu dzisiejszym przedstawię technologię Intel Optane. Nazywam się Łukasz Nos i wspólnie z Pauliną Ciaciek oraz Rafałem Nowogrodzkim tworzymy zespół odpowiedzialny za grupę produktów serwerowych Intel. <clears throat> Jeżeli będą Państwo mieli pytania, zapraszam do kontaktu pod adresem serwery intel małpa a b kropka p l. Podczas dzisiejszej prezentacji omówię następujące zagadnienia. Informacje dotyczące pamięci trzy D XPoint, technologię Intel Optane oraz jej zastosowania. Przedstawię Państwu także dostępne modele modułów pamięci do komputerów osobistych, pamięci trwałej Intel Optane D C oraz dysków Intel Optane. Na zakończenie podsumuję zalety korzystania z tych produktów. Technologia Intel Optane oparta jest na rewolucyjnych kościach pamięci trzy D XPoint. Na chwilę obecną w dyskach S S D, nośnikach pendrive i innych nośnikach pamięci masowej wykorzystywane są kości NAND opracowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Od dawna prowadzono pracę nad innymi, innym typem kości, które mogłyby zastąpić aktualnie stosowane, byłyby szybsze, trwalsze i niedrogie. I tak pięć lat temu zostały zaprezentowane kości trzy D XPoint, które opracował zespół badawczy stworzony we współpracy firmy Intel z firmą Micron. Zaprezentowano rewolucyjne kości bazujące na beztranzystorowej architekturze krzyżowej tworzącej trójwymiarową szachownicę, w której pamięci, komórki pamięci znajdują się na przecięciu linii słów z liniami bitów, a połączenie komórek umożliwiają prostopadłe prze-, przewodniki. Komórki te mogą być indywidualnie adresowane, warstw może być kilka. Dane można odczytywać i zapisywać w małych porcjach, co prowadzi do szybszych i efektowniejszych, efektywniejszych procesów zapisu oraz odczytu. Pamięć trzy D XPoint jest nieulotna i może pracować do tysiąca razy szybciej niż pamięć flash. Jest także w stanie przechowywać na określonej powierzchni układu scalonego dziesięć razy więcej danych niż standardowe układy pamięci D RAM. Kości trzy D XPoint mogą być wykorzystywane nie tylko jako magazyn danych, ale także jako pamięć operacyjna czy pamięć podręczna. Technologia Intel Optane zbudowana, zbudowana jest na takich kościach. Udostępnia zupełnie nową klasę pamięci nieulotnej, oferując niezrównane połączenie dużej przepływności, małych opóźnień, wysokiej jakości usług i dużej trwałości. Obecnie ta przełomowa, przełomowa technologia jest dostępna w takich produktach jak pamięć Intel Optane oraz pamięć trwała Intel Optane D C, a także w rodzinie dysków Intel Optane.
Pierwszą grupą produktów wykorzystujących kości typu trzy D XPoint jest wspomniana pamięć Intel Optane. Jest to inteligentny, adaptacyjny akcelerator systemu, który zawiera unikatowe połączenie nośnika pamięci trzy D XPoint oraz zaawansowanego kontrolera pamięci systemowej, elementów sprzętowych, interfejsu i oprogramowania firmy Intel. Pamięć ta jest pamięcią, <clears throat> pamięć ta jest pamięcią nieulotną, co oznacza, że często używane dokumenty, obrazy czy inne pliki są w stanie zacho-, zachować nawet po wyłączeniu zasilania. Inteligentny sterownik pamięci masowej automatycznie uczy się i przystosowuje do sposobu korzystania z komputera przez danego użytkownika. Optymalizuje on i przyspiesza codzienne zadania przez inteligentne identyfikowanie często używanych aplikacji i plików. Aby móc skorzystać z zalet pamięci Intel Optane, wystarczy zaopatrzyć się w komputer z procesorem Core minimum siódmej generacji, płytę główną z chipsetem serii Intel dwieście oraz nowym oraz systemem operacyjnym Windows dziesięć. Pamięć Intel Optane dostępna jest w formatach M dwa w trzech wariantach. Klasa podstawowa to pamięć o pojemności szesnaście gigabajtów, zalecana typowym użytkownikom indywidualnym oraz firmom. Klasa średnia to kości o pojemności trzydzieści dwa gigabajty, skierowane do typowych hobbystów oraz użytkowników zaawansowanych. Dostępne są także pamięci o pojemności sześćdziesiąt cztery gigabajty, skierowane są dla wymagających i zaawansowanych użytkowników. Kolejną grupą produktów korzystających z zalet kości trzy D XPoint jest pamięć trwała Intel Optane D C. Umożliwia ona sprostanie największym wymaganiom w zakresie przetwarzania danych. Jest to nowatorska technologia pamięci, która stanowi połączenie dużej pojemności i trwałości danych w przystępnej cenie. Generalnie, jeżeli chodzi o prędkości dostępu w nośnikach czy innych produktach, możemy zaobserwować, iż im szybszy jest dostęp, czas dostępu, tym mniejsza jest pojemność. Najszybsza pod tym względem jest pamięć cache w procesorze, następnie pamięć RAM, dalej dyski S S D i na końcu dyski talerzowe. Sytuacja zmienia się w chwili zaprezentowania pamięci trwałej Intel Optane D C, która cechuje się między innymi wysokimi prędkościami dostępu, a także dużymi pojemnościami.
Dla przykładu dzisiejsze bazy danych w pamięci są ograniczane przez drogą, lotną pamięć o małej pojemności. Nowa pamięć trwała Intel Optane D C. W połączeniu ze skalowalną serią procesorów Intel Xeon Gold i Platinum drugiej generacji oferuje ogromny wzrost pojemności i wydajności w celu szybkiego przetwarzania danych. <clears throat> Pamięć trwała Intel Optane D C stanowi tanią alternatywę dla drogich pamięci D RAM. Oferuje duże pojemności i trwałość. Zapewnia także najwyższą wydajność magazynu danych, może pracować w dwóch trybach oraz posiada natywną nieulotność. Dostępna jest w postaci modułów o pojemnościach sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć i pięćset dwanaście gigabajtów. Są one kompatybilne z interfejsem D D R cztery i można je podłączyć do standardowych gniazd D I M. Pamięć trwała Intel Optane D C wprowadza nową kategorię. Dzięki konwergencji cech pamięci o swobodnym dostępie oraz pamięci masowej jest elastyczna jako pamięć ulotna, jak i nieulotna. Oferuje dużą pojemność oraz niskie opóźnienia w połączeniu z wysoką przepustowością i wytrzymałością. Pamięć ta może działać w trybie Memory Mode, umożliwiając aplikacjom korzystanie z pamięci jako rozszerzalnej ulotnej pamięci systemowej oraz w trybie App Direct Mode jako trwałe moduły pamięci. W przeciwieństwie do tradycyjnych kości D RAM, to trwała pamięć Intel Optane D C oferuje dwie ważne funkcje. Trwałość, która oznacza, że, da <clears throat> że dane są zachowywane nawet w przypadku zaniku zasilania lub ponownego uruchomienia, a także wysoka gęstość do pięciuset dwunastu gigabajtów na moduł D I M. Umożliwia to zwiększenie wydajności obliczeń w pamięci, sztucznej inteligencji, zastosowania dużej pojemności maszyn wirtualnych i kontenerów, a także stosowania dużych rozproszonych systemów dostarczania treści C D N. Przykładowo trwała pamięć Intel Optane D C znacznie skraca czas restartu baz danych w pamięci, ponieważ bazy te nie muszą być ładowane do pamięci ulotnej. Ostatnią grupą produktów wspierającą nową technologię są dyski Intel Optane. Zapewniają one niesamowitą wydajność i ogromną ilość pamięci masowej, ilość pamięci masowej, bardzo małe opóźnienia, wyjątkową trwałość i niezrównaną żywotność. Wyróżniamy dwie kategorie. Pierwszą, wykorzystywaną w centrach danych, zapewniającą większą elastyczność i opłacalność dzięki redukcji wąskich gardeł i eliminacji opóźnień przepływu danych, oraz drugą kategorię, zapewniającą zwiększoną wydajność systemową, dzięki której komputery osobiste lub stacje robocze mogą sprostać nawet najbardziej wymaganym zadaniom. Dla komputerów osobistych mamy dostępną serię ósmą, oferującą dyski ze złączem M dwa. Dostępne są tutaj pojemności od pięćdziesięciu ośmiu do stu osiemnastu gigabajtów. Seria dziewiąta oferuje dyski ze złączem M dwa, U dwa oraz A I C. Możemy wybrać pomiędzy pojemnościami czterysta osiemdziesiąt, dziewięćset sześćdziesiąt gigabajtów lub półtora terabajta. Dla centrów przetwarzania danych mamy dostępne trzy serie. D cztery tysiące osiemset to dyski ze złączami U dwa o pojemnościach od trzystu siedemdziesięciu pięciu gigabajtów do półtora terabajta. Seria P cztery tysiące osiemset zapewnia takie same pojemności, jednak dostępna jest także ze złączami A I C oprócz U dwa. Ostatnia seria P cztery tysiące osiemset jeden oferuje pojemności od stu gigabajtów do trzystu siedemdziesięciu pięciu ze złączami U dwa oraz M dwa. Podsumowując, technologia Intel Optane to wyjątkowa kombinacja modułów oraz nośników pamięci. Technologia ta oferowana jest w różnych wersjach dla klientów i centrów danych. Jest to pierwsza technologia od dwudziestu pięciu lat rewolucjonizująca architekturę komputerową dla klientów, stacji roboczych i serwerów. Zapewnia połączenie niskich opóźnień, wysokiej wytrzymałości i przepustowości, pozwalając na projektowanie rozwiązań eliminujących wąskie gardło. Dzięki temu zmniejsza wykorzystanie procesora i otwiera niezliczone możliwości dla różnych zastosowań. Na tym kończymy dzisiejszą prezentację dotyczącą technologii Intel Optane. Zapraszam do odwiedzania strony c k a p kropka p l, na której znajdą Państwo informacje o aktualnych szkoleniach oraz webinarach. Natomiast na blogu dostępne są również nowinki i informacje ze strony ze świata I T. Zachęcam także do odwiedzenia strony intel kropka p l, na której mogą Państwo znaleźć szczegółowe informacje dotyczące omawianej w dniu dzisiejszym technologii. Przypominam, iż skontaktować się Państwo z nami mogą pisząc na adres serwery intel małpa a b kropka p l. Bardzo dziękuję za uwagę i pozdrawiam.